No i co, wytruliście te szczury?
Tak.
A jaką metodą?
Halinka, jakie to ma znaczenie?
A co ty jakiś taki rozmemłany jesteś?
Myślę sobie, Halinka.
O czym?
Jak to życie przeszło. Dopiero co z kolegami na podwórku, żem w kapsle grał. A tu żona, dzieci, dom, telewizor.
No, jeszcze tylko jakaś praca by się przydała.
Halinka, ty to wszystko tak przyziemnie.
Wiesz co, jakby nie to moje przyziemnie, to by nie było co do gara włożyć.
Wiesz, co ci powiem, Halinka? Życie to nie jest tylko jedzenie i picie herbatki po obiedzie. Życie to jest tęsknota, romantyzm.
Hm. Romantyk się znalazł. W pośredniaku byłeś?
Ty mi w tej chwili skrzydła, Halinka, podcięłaś. I ja wychodzę.
No proszę bardzo. Proszę bardzo, arrivederci Roma.